Cześć, tutaj Aga Ochałek Yoga. Zapraszam Cię dzisiaj na taki szybki, 10-minutowy rozruch Twojego ciała, który idealnie nada się rano, wieczór, kiedy potrzebujesz takiego właśnie szybkiego rozruchu, poprzeciągania się, wstania od biurka, czy po prostu potrzebujesz poczuć się lepiej. Przyda się nam tylko mata, tak naprawdę będziemy robić ten rozruch na stojąco, więc nawet mata nie jest Ci potrzebna. A jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, to koniecznie zasubskrybuj ten kanał. Chcę dotrzeć do większej ilości osób, więc będzie mi bardzo miło, jeśli to zrobisz. A jeśli jesteś stałą bywalczynią, stałym bywalcem, to jak zawsze zachęcam Cię do pozostawienia czegoś po sobie, łapka w górę, serduszko, <laughs> komentarz, możesz dać mi znać, jakich treści potrzebujesz tutaj więcej. A jeżeli chciałbyś pogłębić swoją praktykę jogi, interesują Cię takie dłuższe praktyki, bardziej świadome, połączone z oddechem, ze wzmacnianiem świadomym, wchodzeniem w pozycję, to zapraszam Cię na moją platformę kursy.agaochalekyoga.pl, gdzie znajdziesz różnego rodzaju warsztaty, między innymi do pozycji odwróconych, szpagatów, niskich balansów, czy zbiór wszelkiego rodzaju praktyk prowadzących do bardziej zaawansowanych pozycji jogi. Koniecznie zajrzyj i nie przedłużając już, zacznijmy nasz dzisiejszy rozruch. Także zapraszam Cię do tego, żebyś teraz stanęła, stanął na macie ze stopami na szerokość bioder. Możesz na początku odłożyć sobie dłonie na dolnych żebrach, tak żeby złapać się od boku. Cztery palce powędrują do przodu, kciuki do tyłu. Zamknij sobie miękko oczy. Możesz zrobić taki głębszy, głębszy wdech nosem i wypuścić powietrze nosem albo ustami, tak jak poczujesz. Wdech i wydech. I przenieś swoją uwagę do wewnątrz. Zauważ, jak się dzisiaj czujesz, jak się czuje Twoje ciało. Poczuj swoje stopy i rozprowadź ciężar ciała po całych swoich stopach. Możesz nawet się lekko pobujać. I zaobserwuj, jak ciężar ciała rozprowadza się po całych Twoich stopach. Dociśnij palce stóp, poduchę pod dużym palcem, pod małym palcem. Środek pięty i poczuj, że więcej ciężaru ciała jest na zewnętrznych krawędziach, na zewnętrznych łukach Twoich stóp. I pomyśl sobie o tym, że te stopy odpychają Cię od maty, pozwalając Ci wyciągnąć czubek głowy do góry z wdechem. A z wydechem zostaw to wrażenie wydłużania i rozluźnij barki, rozluźnij ciało. Wdech, poczuj wdech w dolnych żebrach, teraz te dłonie tam są potrzebne. I miękki wydech. Wdech i wydech.
I spróbuj utrzymać ten wzorzec oddechowy. Nie otwierając jeszcze oczu, z wdechem pociągnij ręce do góry. Zostaw ręce w górze, z wydechem luźne barki, schowaj żebra do środka. Z wdechem pociągnij prawą rękę wyżej, dociśnij prawą nogę. Wydłuż cały prawy bok, możesz się lekko pochylić do lewej strony. Z wydechem wróć do centrum. Z wdechem wyciągnij lewą rękę wysoko do góry. Jakbyś chciał, jakbyś chciała dotknąć palcami dłoni do sufitu. Z wydechem rozluźnij. Wdech, prawa strona. I wydech. Lewa. Wydech. Prawa. Wydech. Lewa. Wydech. Z wdechem złącz dłonie nad głową i z wydechem przenieś dłonie na wysokość mostka. Jeszcze jeden wdech tutaj. I z wydechem miękko, kilkoma mrugnięciami otwórz sobie oczy. Powoli dołączamy nasz wzrok. Odwrócę się do Was bokiem, możesz zostać sobie przodem. Spleć dłonie w koszyk, unieś ręce do góry i unieś pięty wysoko w górę. Włącz całe ciało, wydłużając się. Staraj się nie wypychać żeber do przodu, lekko podwij miednicę i schowaj żebra. Jedna prosta linia. Jeszcze jeden wdech tutaj. Teraz z wydechem odłóż pięty na macie, jakbyś stawał na jakimś balonie. Spleć dłonie w koszyk, ugnij kolana. Z wdechem otwórz klatkę piersiową i z wydechem spłyń brzuchem na uda, głowa luźno w dół, koszyczek ciągnie w stronę podłogi. Z kolejnym wdechem puść koszyczek, przenieś dłonie pod swoje kolana, zerknij przed siebie i z wydechem skłon. Spleć dłonie w koszyk, unieś ręce do góry, wdech. Unieś pięty w górę, złap równowagę, możesz pociągnąć barki do uszu. I wydech. Wracamy piętami na matę, splatamy koszyczek z tyłu. Wdech, otwórz klatkę piersiową, przeciągnij się, zerknij na sufit. Wydech, skłon. Wdech, dłonie gdzieś na Twoich nogach, zerknij przed siebie. I wydech, skłon. Całość do góry, wdech. Unieś pięty w górę, czubek głowy do sufitu, barki do uszu, wyciągnij się. I ostatni raz wydech, spleć koszyk, ugnij kolana. Wdech, otwórz klatkę piersiową. Wydech, skłon. Półskłon, wdech, odepnij się od swoich nóg. Barki od uszu, wydłuż plecy. Wydech, skłon. Całość do góry, wdech, spleć dłonie w koszyk ostatni raz. Unieś pięty w górę. I z wydechem opuść stopy, opuść pięty, opuść ręce w dół. Wyciągnij sobie ręce przed siebie. Złącz dłonie razem. I teraz cały czas stoimy sobie luźno. Z wdechem pociągnij ręce do góry i z wydechem ciągniemy kółeczko w tył. Wdech do przodu i do góry. I wyobraź sobie, że stoisz w takim bardzo wąskim korytarzu i pociągnij ręce w tył i w dół. Wdech.
I wydech. Wdech. I wydech. Staraj się nie ciągnąć głowy do przodu, lekko broda wycofana. Jeszcze 3. I staramy się trzymać żebra schowane, nie wypuszczamy klaty do przodu. Wydech. 2. Jeszcze raz wdech. I wydech. Zostaw ręce w dole, odłóż dłonie na biodrach. Lekko ugnij kolana i teraz wypychamy biodra do przodu. Podwijamy miednicę, ciągniemy biodra do lewej strony, do tyłu i kontynuujemy kółeczko. Połącz sobie te ruchy z oddechem. Wdech, wydech do tyłu i do prawej. Wdech do przodu, do boku, wydech tył i prawo. Jeszcze 3, 2. I kolejnym razem, jak będziesz z przodu, zmieniamy kierunek. W drugą stronę wydech i wdech. 5, 4, 3, 2, ostatni. I wróć sobie powoli do centrum, znowu doklej stopy. Trzymamy żebra schowane. Unieś ręce do góry z wdechem. Z wydechem lewa ręka w dół, możesz się podeprzeć, możesz zostawić prostą. Pochylamy się do lewej strony. Wydłużamy cały prawy bok. Wdech, wróć do centrum. Wydech na drugą stronę. Możesz zerknąć pod ręką na sufit. Wdech, wyciągamy się w górę i wydech. Wdech i wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Wdech do centrum, uwaga, splatamy dłonie znowu w koszyk, wyciągamy ręce do góry i z wydechem pochylamy się do lewej strony. Możesz delikatnie popchnąć biodra w prawo, ale staraj się trzymać brzuch tutaj stabilny, schowane żebra i możesz dodać zerknięcie pod ręką na sufit. Barki w jednej linii. Jeszcze 3. Oddech do prawej strony. 2. 1. Z wdechem wróć do centrum. Z wydechem druga strona. Wyciągnij porządnie lewy bok. Możesz włączyć też pośladki. Włącz core. 3, 2, 1. I z wdechem wróć do centrum, z wydechem rozluźnij, poruszaj sobie głową, możesz pokręcić sobie kilka razy kółeczka barkami w tył. I rozstaw sobie stopy troszkę szerzej, palce stóp patrzą do przodu, odłóż dłonie na biodrach. Z wdechem się wydłuż, z wydechem schodzimy sobie klatką piersiową, tak żeby była równolegle do podłogi. Możesz też zawsze podłożyć sobie kostki. Teraz lewa dłoń w centrum, prawa ręka ciągnie do góry i zerknij sobie na sufit. Zostań tutaj, wdech, wydech, zmiana strony. Prawa dłoń na macie i lewa ręka do góry, wdech. Wydech i spróbuj utrzymać biodra jak najbardziej nieruchomo, więc szukamy skrętu w klacie piersiowej. I wydech. Wdech, ciężar ciała na całych stopach, też nawet bardziej troszkę na palcach. Wydech, wdech, wydech, wdech, wydech i zostajemy na prawo, wdech. Otwórz klatkę, pociągnij rękę w górę. Możesz zostać tutaj, albo grzbiet dłoni wędruje na plecy. Może złapiesz się za wnętrze swojego lewego uda i odpychaj się od lewej ręki, zerknij na sufit. Spróbuj utrzymać biodra w centrum. Czubek głowy ciągnie cię do przodu. 3, 2, 1. Z wdechem wyciągnij prawą rękę do góry i wydech, odłóż dłoń na macie. Wdech. Wyciągnij lewą rękę do góry i wydech. Możesz zostać albo odłóż grzbiet dłoni na plecach, albo złap się za wnętrze prawego uda i zostań. Możesz popchnąć lewy pośladek lekko w tył, odepchnij się od prawej dłoni. 3, 2, 1. Z wdechem lewa ręka do góry i z wydechem dłoń na macie. Z wdechem wydłuż plecy, zerknij przed siebie, ugnij lekko nogi w kolanach, z wydechem lekki skłon. Złap się za biodra, przez zgięte kolana, zroluj się do góry. Złącz sobie stopy razem. Ostatnia rzecz. Teraz przyciągnij sobie kolano do góry. Otwórz sobie kolano na zewnątrz, jakbyś chciała wejść do pozycji drzewka. I teraz ciągniemy piętę w tył najpierw. Kolano zostaje w tym samym miejscu. Teraz ciągniemy kolano i kontynuujemy kółeczko kolano do kolana. Do przodu, jak do drzewka, stopa w tył. Pociągnij teraz całą nogę do tyłu i przyciągnij kolano do kolana. Do przodu, do góry. Otwórz do drzewka, ale nie odkładaj stopy na nodze. Noga w tył. Ciągniemy kolano do tyłu i kontynuujemy. Jeszcze raz. Do przodu, na zewnątrz, stopa, kolano i kolano do kolana. Rozluźnij. Druga strona. Noga, kolano do góry, jak do drzewka. Stopa w tył.
Pociągnij teraz nogę do tyłu, włącz poślad. Kolano do kolana. Pokażę od boku. Noga do drzewka, stopa, kolano w tył i po jak największym kole wracamy. Jeszcze 3 razy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Ostatni raz. I rozluźnij. Zrzuć napięcia. I z powrotem stań sobie wygodnie na macie. Złącz sobie dłonie przy klatce piersiowej, zamknij na chwilę oczy. I daj sobie chwilę na poczucie, zaobserwowanie, czy masz się troszkę lepiej po tych kilku minutach rozruchu. I podziękuj sobie w myślach za ten czas dla siebie. I jak będziesz gotowa, będziesz gotowy, kilkoma mrugnięciami otwórz sobie oczy. Dziękuję za te wspólne kilka minut na macie. Mam nadzieję, że czujesz się lepiej. Zachęcam do pozostawienia czegoś po sobie. Komentarz, łapka w górę, może jakaś prośba o konkretne praktyki. I do zobaczenia na macie. Trzymaj się ciepło. Cześć.